Dzisiaj chciałem Wam pokazać najnowszą kolekcję z moich Lego ninjago. Mam Jaya z przepaską na oczy, jeszcze drugą twarz, zaraz zademonstruję. Taką zwykle. No taką ma drugą twarz ogólnie. Mam Lloyda. Za chwilę mu przewrócę swoją twarz. Mm, Lloyda mam. Mam Kaja. A tak wygląda Jay z maską.
Czemu?
Mam Nię z Sajawu. Tutaj ma taką lornetkę.
Ale mama kazała.
Nadakana mam. Flintlocka, to jest jego broń. To ma pistolety. Tutaj mam Siren. Taką szabelką. Mam Buko z taką szablą inną. Mam Dokshanga z takim, z taką kotwicą. I tu jest kościak. I pokażę wam jeszcze miecze, jakie mam. Mam miecz Lloyda. Ni Ju. Niedługo będę robił odcinek. I powiem wam, że yy, mam to z dwóch zestawów, znaczy z trzech zestawów. To mam z, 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 trochę ze Smoka Jaya, ta maska ze Smoka Jaya, a, a ta koszulka i yy, no wiecie, główka jest z tego z Twierdzy Szczęścia, Lloyd z Twierdzy Szczęścia, tylko że bez tej zbrojki było. Kai z Twierdzy Nieszczęścia, Nia z Wyspy Tygrysiej Wdowy, U z Wyspy Tygrysiej Wdowy, poczekajcie. Nalkan z Twierdzy Nieszczęścia, Flintlock z Twierdzy Nieszczęścia, Siren z Smoka Jaya, Buko z Wyspy Tygrysiej Wdowy, Dokshang z Wyspy Tygrysiej Wdowy, a Kościan właśnie z Twierdzy Nieszczęścia. A teraz miecz. U jest Twierdzy Nieszczęścia, Ni jest ze Smoka Jaya, a Lloyda jest z Wyspy Tygrysiej Wdowy. Więc yy, lajkujcie, subskrybujcie, yy, oceniajcie. Do widzenia w następnym odcinku.